Dzień dobry. Dziś zapraszam Was na podróż w stronę niepodległości. To będzie materiał trochę w stylu podcastu, ale nie zabraknie spaceru po Warszawie w tych dziwnych listopadowych dniach 1918 roku. Zastanowimy się też, czy inna data Dnia Niepodległości była możliwa, co wspólnego odzyskanie niepodległości ma z piłką ręczną i czy mogliśmy być monarchią w XVIII roku. Powalczymy z kilkoma mitami dotyczącymi marszałka Piłsudskiego i wiele, wiele innych. Kody czasowe są w opisie tego filmu, tak jak i bibliografia oraz link, z którego możesz mi postawić kawę. Z góry dziękuję i zapraszam na spacer. Najgorszy przekaz, jaki można dziś usłyszeć, brzmi tak. W listopadzie 18 roku Piłsudski wraca do Warszawy uwolniony z więzienia w Magdeburgu. Tu Rada Regencyjna przekazuje mu władzę i tak odzyskaliśmy niepodległość po 123 latach niewoli. Pytania, co Piłsudski robił w więzieniu, jak się uwolnił i jak Rada Regencyjna mogła mu przekazać władzę, skoro Polski nie było, pozostają niezadane. Jeśli jednak właśnie je sobie zadaliście, to musimy zrobić dwa kroki w tył. Rok 1914, pierwsza wojna światowa to starcie dwóch bloków. Państwa centralne, bo leżą w centrum Europy, czyli głównie Cesarstwo Niemieckie, monarchia austro-węgierska z Imperium Osmańskim na dokładkę i drugi blok to właściwie cała reszta świata, ale przyjmijmy, że to Wielka Brytania, Francja i Rosja, czyli tak zwana Antanta. I tu pierwszy wątek poboczny. Znów 1914 rok, Europa politycznie jest prosta jak budowa wiertarki. Mamy tylko kilka państw. Rok 1918 czy 19 i mapa się komplikuje. Może to oznaczać, że nasza niepodległość nie była czymś, co Bóg nam zesłał, bo złożyliśmy już wystarczającą daninę krwi. Czyli inaczej, jeśli państwa powstałe po pierwszej wojnie zachowały tożsamość bez licznych i powszechnych powstań, na przykład Finlandia, to znaczy, że albo faktycznie jesteśmy Chrystusem narodów i musieliśmy cierpieć, ale tę tezę trudno zweryfikować, albo nasze przegrane i nieracjonalne powstania próbujemy na siłę usprawiedliwić tertium non datur. Niemniej, Legiony polskie nie mylić z legionami Piłsudskiego, bo taka zbitka to ogromne uproszczenie. Piłsudski bowiem formalnie dowodził pierwszą brygadą, a skoro była pierwsza brygada, to była i druga, a nawet i trzecia. A więc Legiony polskie walczyły po stronie państw centralnych. Ale w kwietniu 1917 roku Stany Zjednoczone przystępują do wojny i na państwa centralne pada strach.
Więc z jednej strony te państwa centralne żądają powtórnej przysięgi na wierność od legionów, z drugiej strony Piłsudski zdaje sobie sprawę, że dni państw centralnych są policzone, a więc wywołuje kryzys przysięgowy, czyli po prostu wzywa swoich żołnierzy do tego, by nie składali tej przysięgi. No i pierwsza i trzecia brygada jest internowana, bo odmawia tej przysięgi, a sam komendant ostatecznie jest internowany w Magdeburgu. Legioniści internowani w Szczypiornie pod Kaliszem grają wtedy w piłkę ręczną w wersji prawdopodobnie niemieckiej i od nazwy miejscowości mamy Szczypiorniaka. Jeden z żołnierzy pisze tak, cytuję: jeśli kiedyś wyjdziemy żywi z obozu, a nowa, rozumniejsza gra zyska prawo obywatelstwa u innych miłośników sportu, wówczas ten jeden choćby wynalazek będzie nas bronił przed zarzutami bezowocnego pobytu w Szczypiornie. Piłsudski w Magdeburgu nie grał w piłkę, bo był wtrącony do celi, gdzie strasznie cierpiał prześladowania, prawda? Otóż jego cela wyglądała w ten sposób. Sam Piłsudski pisał o tym miejscu w słowach: ku memu zdziwieniu wywyższono mnie do wysokiej rangi generała i trzymano, że tak powiem, z odpowiednim dla tej szarży szacunkiem. Mieszkałem zresztą wcale wygodnie. Do rozporządzenia miałem na pierwszym piętrze 3 cele. Pokój sypialny, coś w rodzaju pokoju, w którym mogłem kogoś przyjąć, i trzeci pokój jadalny. Wszystkie 3 cele, dzień cały otwarte, wychodziły na ogródek. W ogrodzie stał żołnierz uzbrojony jako cała warta. Co więcej, obiady dostarczano tu z restauracji, a od lata 18 roku komendant mógł spacerować, oczywiście z wartownikiem, po mieście. Zresztą w tym właśnie miejscu powstaje książka Piłsudskiego pod tytułem Moje pierwsze boje. A teraz spójrzmy, jak to przedstawiano w takiej biografii marszałka z 1936 roku, cytuję. On, twórca i wódz legionów, spożywał gorzki chleb niewoli w twierdzy magdeburskiej. No chyba chodziło o to, że te posiłki z restauracji mu nie smakowały. Wtrącony do niej przez Niemców za przeciwstawianie się ich planom przykucia odradzającej się do niepodległego życia Polski, do rydwanu molocha militaryzmu niemieckiego. Godzina wyzwolenia Polski była jednak równocześnie godziną wyzwolenia Józefa Piłsudskiego z niewoli. To się zaraz okaże też nie do końca prawdą.
Kult marszałka, słowo o konotacji religijnej jest tu użyte świadomie, to temat na zupełnie osobny film. Tu widzicie na przykład apoteozę Piłsudskiego, nawet ukrzyżowany Chrystus jest tylko tłem dla komendanta. Ale prawdziwą ciekawostkę znalazłem w Muzeum Niepodległości. To wypracowanie sierżanta batalionu strzelców 1934 rok pod tytułem Za co kochamy marszałka Piłsudskiego. Co do tego domku magdeburskiego, to został on potem podarowany przez władze Magdeburga i znajdował się w parku belwederskim. Z tego co wiem, mieszkali w nim jeszcze ochroniarze Bieruta. Potem został rozebrany w latach 50., kiedy zacierano ślady po dawnej Polsce. Wróćmy jednak do 1918 roku. W Niemczech wybucha wtedy tak zwana rewolucja listopadowa, a rewolucjoniści docierają też do Magdeburga, więc Piłsudski ma 10 minut na spakowanie się i zostaje wywieziony do Berlina. Spędza noc w hotelu Continental, a potem spożywa obiad w najlepszej restauracji w mieście. Znamy to z opowieści Harry'ego hrabiego Kesslera. On był odpowiedzialny za kontakt władz niemieckich z Piłsudskim i ten obiad w restauracji Hiller jest niezwykły, bo na ulicy szaleje rewolucja, a tu przy zaciągniętych zasłonach kelnerzy, wspaniałe potrawy, brzęczące kieliszki. To była stypa Belle Epoque. Kessler zapisał tak. Dziwny był nastrój w tej zacisznej, pogrążonej w półmroku salce przy dobrym winie i jedzeniu, w towarzystwie tak osobliwego człowieka jak Piłsudski, kiedy na zewnątrz wrzała rewolucja. Jeśli wierzyć Kesslerowi, wiemy też, co martwiło wtedy Piłsudskiego. Kessler zapisał: Rewolucja rosyjska niewiele tam, czyli w Polsce, zdziałała, jako że Polacy uważają Rosjan za Azjatów. Natomiast kiedy Niemcy, cywilizowani ludzie Zachodu, robią rewolucję, to będzie miało niewyobrażalne skutki. W każdym razie z Berlina pierwszą klasą Piłsudski rusza do Warszawy. I wbrew późniejszej narracji w stolicy tłumy nie czekały na komendanta. Jest takie zdjęcie reprodukowane na potęgę, które ma pokazywać przyjazd Piłsudskiego, tylko że jest to zdjęcie z 1916 roku. W 18 roku, kiedy 10 listopada Piłsudski wysiada na dworcu wileńskim, nie czeka na niego wielotysięczny wiwatujący tłum. W Warszawie bowiem panował chaos.
Otóż dzień wcześniej, czyli 9 listopada, abdykuje Wilhelm II, cesarz niemiecki, na skutek wspomnianej już rewolucji listopadowej. W Warszawie jednak zostają żołnierze niemieccy pod bronią. Na szczęście większość z nich marzy już tylko o tym, aby wrócić do domu, bo wiedzą, że wojna jest przegrana. W związku z tym z początku spontanicznie i chaotycznie odbywa się akcja rozbrajania Niemców. I tu jest kolejny element układanki, który nam wtedy sprzyjał. Niemcy, których w samej Warszawie było około 30 tysięcy, tu liczymy żołnierzy i urzędników, nie chwycili powszechnie za broń. Gdyby to zrobili, historia mogłaby potoczyć się inaczej. Zatem Piłsudski wysiada na dworcu Warszawa Wiedeńska, czyli Marszałkowska róg Alei Jerozolimskich. Wita go między innymi książę Lubomirski z Rady Regencyjnej. Czym była Rada Regencyjna? O tym później. Następnie komendant z tymże Lubomirskim są na Frascati w Pałacyku Białym. Mówiłem o tym miejscu w innym filmie. Rozmawiają tam na osobności, ale coś wiemy o tych rozmowach z pamiętników żony Lubomirskiego. Czytamy tam, cytuję. Komendant mówił Zdzisiowi, że o wiele bardziej obawia się dla Polski bolszewizmu z Niemiec niżeli z Rosji. Opuszczał Berlin, widział, jak żołnierze zdzierali oficerom szlify. Zaraza szerzyła się drogą kolejowego toru i wraz z Piłsudskim przybyła do Warszawy, ogarniając wojska niemieckie. W Alejach Jerozolimskich, róg Brackiej, manifestacja, która szła powitać Piłsudskiego, natrafiła na żołnierzy niemieckich. Rezultat był taki, cytuję: Po stronie Niemców padł żołnierz i jakiś urzędnik, po stronie demonstrantów sekretarz Związku Zawodowego Fryzjerów. Wiemy, że był to Leonard Majchrzak, zupełnie przypadkowa ofiara, ale w tym chaosie i zagrożeniu wybuchem rewolucji jedni, tak jak mówiłem, szli powitać Piłsudskiego, a inni nieśli hasła precz z Piłsudskim. W tych dniach Piłsudski mieszkał na Moniuszki 2A. Wiemy, że wyszedł tu na balkon, pozdrowił ludzi i powiedział nawet, że boli go gardło, co oczywiście skrytykowała później Maria Dąbrowska. Następnie Piłsudski jest w pałacu Kronenberga. To piękny pałac, dziś jest w tym miejscu mniej więcej hotel Victoria. Wtedy była to siedziba rządu podlegającego Radzie Regencyjnej. Tu Piłsudski przyjął prawie wszystkie stronnictwa polityczne, z tego co wiem wyłamał się tylko PPS i żydowski Bund.
Pałacu Kronenberga już z nami nie ma, ale jeśli ktoś jest z Woli, to na pewno kojarzy ten pomnik i z tego co wiem, to kolumna tego właśnie pomnika pochodzi z Pałacu Kronenberga. Następnie Polacy wchodzą do Pałacu Saskiego, gdzie były biura niemieckiej administracji. Czytamy, cytuję, przechodziliśmy przez szereg pustych biur, opustoszonych widocznie w popłochu. Na stołach leżały teczki z aktami, obok nich arkusze z rozpoczętymi, przerwanymi nieraz w pół słowa brulionami pism. Wiemy też, że na placu teatralnym była strzelanina. Jeden z żołnierzy zapisał: w ratuszu Niemcy trzymali się uporczywie. Ustawiliśmy na tarasie Teatru Wielkiego ciężki karabin maszynowy Maxim. Odległość z tarasu do ratusza była niewielka. Widzieliśmy Niemców poruszających się po salach pierwszego piętra. Puściłem po nich serię, jedną, drugą. Wkrótce odpowiedzieli nam seriami ze zwykłych karabinów. Obustronna strzelanina trwała do wieczora. Plac Zamkowy, gdzie była siedziba gubernatora Besselera, zostaje zajęty przez Polaków też 10 listopada. Czytamy: prawdziwa sensacja zaskoczyła nas i całą Warszawę. Okazało się, że w nocy Beseler wyjechał razem z ważnymi osobami. Wyjechał motorówką Wisłą do Torunia, który był jeszcze w rękach Niemców. W końcu Uniwersytet Warszawski, gdzie gromadzili się studenci, aby wstąpić do Legii Akademickiej. To była taka ochotnicza formacja wojskowa, potem przekształcona w oddział piechoty. Wśród tego chaosu mamy jeszcze wspomnianą wcześniej Radę Regencyjną. Co to było? Otóż kiedy państwa centralne orientują się, że mogą przegrać, zobowiązują się do stworzenia jakiejś formy państwa polskiego z dziedziczną monarchią, po to, by przyciągnąć Polaków do swojej sprawy. I stąd Rada Regencyjna, czyli takie ciało składające się z trzech osób. Ze Zdzisława Lubomirskiego, o którym już mówiłem, Józefa Ostrowskiego i arcybiskupa Kakowskiego. Rada Regencyjna jest powołana na czas bezkrólewia i ma przygotować aparat państwowy. Oczywiście niektórzy szybko się orientują, że to proklamowanie Królestwa Polskiego jest wabikiem na Polaków, a z Polski ma być zrobiony bufor przeciw Rosji. Rada pracuje od 1917 roku, ale 7 października 1918 roku w Monitorze Polskim, czyli takim organie, który do dziś drukuje akty prawne, pojawia się manifest Rady Ogłaszający czy stanowiący deklarację niepodległości. Za tym poszło zaprzysiężanie żołnierzy na wierność Polsce. I tu jest pytanie o to, czy Dzień Niepodległości nie mógłby przypadać właśnie na 7 października. I tu dopiero Rada Regencyjna 11 listopada 18 roku przekazuje, ale tylko władzę nad wojskiem Józefowi Piłsudskiemu. 14 listopada Rada się samo rozwiązuje i dopiero wtedy Piłsudski przejmuje władzę zwierzchnią i Królestwo Polskie staje się Republiką Polską zgodnie z dekretem komendanta. A 16 listopada Piłsudski depeszuje do wszystkich rządów na świecie, że powstało niepodległe państwo polskie. I w ten sposób gładko przeszliśmy od królestwa do republiki, ale król mógł być, a najpoważniejszym kandydatem był Karol Stefan Habsburg. Po pierwsze dlatego, że czuł się Polakiem, znał język polski i należał do tak zwanej żywieckiej linii Habsburgów, a to jest bardzo ciekawa historia. Niestety stawiał warunki, bo nie chciał być dekoracją i tak Piłsudski ubiegł go w działaniach, proklamując republikę. Jeśli sytuacja do tej pory wydawała się Wam skomplikowana, to trzeba dodać jeszcze, że między 6 a 7 listopada, a więc przed pojawieniem się Piłsudskiego, w Lublinie powstaje rząd Daszyńskiego. I to de facto pierwszy niezależny od zaborców rząd, który proklamuje Polską Republikę Ludową. Żeby jeszcze skomplikować, to ten rząd mówi o obaleniu czy zniesieniu Rady Regencyjnej, a nawet aresztuje oficerów wojsk wiernych Radzie Regencyjnej, a potem na placu katedralnym zaprzysięga swoich żołnierzy. Tenże rząd, rząd lewicowy, ogłasza też swój program bardzo ciekawy, między innymi jest w nim równouprawnienie, wolność słowa, ośmiogodzinny dzień pracy, wywłaszczenie przymusowe i zniesienie wielkiej i średniej własności ziemskiej. Mamy więc logicznie kilka potencjalnych dat Dnia Niepodległości. 7 października, bo Rada Regencyjna ogłasza Deklarację Niepodległości, 7 listopada dla socjalistów, bo mamy rząd w Lublinie, 11 listopada dla endecji, ale tylko dlatego, że to data zawieszenia broni i symbol klęski Niemiec, i 11 listopada także, ale dla Piłsudczyków, bo powrót komendanta i przekazanie władzy nad wojskiem. A że historię piszą zwycięzcy, to padło na 11 listopada z całą narracją Piłsudczyków, którą powtarzamy do dziś.
Co ciekawe, sformalizowana data obowiązuje dopiero od 1937 roku. Wtedy po raz pierwszy 11 listopada obchodzono oficjalnie. Uzasadniono to w jedynie słuszny sposób, cytuję: jako rocznica odzyskania przez naród polski niepodległego bytu państwowego. No i z tym się oczywiście można zgodzić. I teraz następuje uzasadnienie, znów cytuję: jako dzień po wsze czasy związany z wielkim imieniem Józefa Piłsudskiego, zwycięskiego wodza narodu w walkach o wolność ojczyzny. Koniec cytatu. Oczywiście symboliczne daty są ważne, ale 11 listopada 18 roku Polska nie miała ani metra pewnych granic. Czekał więc nas bój o granice i bój o miasta, symbole z Lwowem na czele, co dziś niestety bywa przykryte poprawnością polityczną. Czekało nas powstanie wielkopolskie, plebiscyt i powstania śląskie i tak dalej. Zatem zdaję sobie sprawę, że to, co powiedziałem, może być słuszne z poziomu Warszawy, ale z poziomu innego miasta niepodległość mogła przyjść później. Potem był czas sklejania kraju z różnych części i przy tym wszystkim nasze dzisiejsze spory polityczne wydają się błahe. Żeby zakończyć ten film optymistycznie i żeby był jakiś pożytek, napiszcie proszę w komentarzach, czym dla Was konkretnie, ale tak do bólu konkretnie jest dziś w czasie pokoju patriotyzm. Do następnej historii.